Dociera pomoc z Polski dzięki sekcji polskiej Stowarzyszenia Papieskiego Pomoc Kościołowi w Potrzebie. W trzy miesiące udało się zebrać ponad dwa i pół miliona złotych. Jak te pieniądze, które ratują ludziom życie, są wydawane na miejscu? O tym z Sudanu Południowego Marcin Tulicki.
Prawie setka dzieci, które znalazły tu schronienie. Prawie sto różnych dramatycznych historii.
Życie w południowym Sudanie jest bardzo trudne. Widzisz te dzieci? One uciekły z domu przed okropnym życiem.
To, delikatnie mówiąc, trudne życie w Sudanie Południowym widać na każdym kroku, w centrum stolicy i w takich wioskach jak ta. To kraj, który prawie nie zna pokoju. Jego namiastkę te dzieci mają w tym ośrodku założonym trzy lata temu.
Liczba dzieci na ulicach dramatycznie wzrastała. Wiele z nich było zmuszonych jeść ze śmietników. Zdecydowaliśmy otworzyć ten ośrodek. Zrobiliśmy coś małego, ale bardzo ważnego.
Ratującego życie. Po Dniu Solidarności Polski z Sudanem Południowym Fundacja Pomoc Kościołowi w Potrzebie w ciągu zaledwie trzech miesięcy zebrała ponad dwa i pół miliona złotych.
Wiele dzieci uniknęło śmierci z powodu głodu, wiele dzieci udało się wysłać do szkół. Mamy nadzieję, że, że uda się zrobić jeszcze więcej.
Dzięki pieniądzom z Polski funkcjonuje między innymi to miejsce, w którym dzieci odzyskują godność.
Face abuse.
Te dzieci były upokorzone, cierpiały na ulicach z głodu.
Codziennie mają tu trzy posiłki. Wyżywienie jednego dziecka w ciągu dnia kosztuje pięć dolarów. Możliwość nauki kilkadziesiąt dolarów w ciągu roku. Wciąż można pomagać, wysyłając es em es a o treści Ratuje na numer siedemdziesiąt dwa czterysta pięć.
Tutaj zacząłem się uczyć. Niektórym z nas wojna przyniosła piekło, zabrała nam rodziców. Tutaj rozpoczynamy nowe życie.
Podobnie jest tu, w ośrodku dla uchodźców. Przez lata uciekali przed wojną. Później nie mieli już dokąd wracać. Tylko w tym jednym miejscu mieszka dwanaście tysięcy osób. osiemdziesiąt procent to kobiety i dzieci. W takich miejscach także pomaga Polska. W Sudanie Południowym, jednym z najbiedniejszych państw na świecie, wiele udało się już zrobić, ale jeszcze więcej jest jeszcze do zrobienia. Warto pamiętać, że to projekty, które tym ludziom ratują życie. Marcin Tulicki, Wiadomości, Dżuba.